Cykl Pracuj z nami, a w naszym studio ekspert pan Tomasz Kosman, starszy specjalista do spraw rekrutacji i administracji, Agencja Pracy Akcja Job. Wszystko zrobiłam, żeby pana nie przechrzcić na Tadeusza, który ponoć już tu gdzieś w tym studio zafunkcjonował. Pan Tomasz. I do pana Tomasza można będzie dzwonić, drodzy państwo. Już za chwileczkę przypomnimy numer telefonu. Będzie można dzwonić, warto zadzwonić, żeby poradzić się w kwestiach niezwykle istotnych. Profesjonalne CV, panie Tomku. Wydawać by się mogło, że my doskonale wiemy, jak takie CV napisać, bo przecież w szkole się kiedyś uczyliśmy, prawda? A kiedy przychodzi już co do czego i konkretna sytuacja nas spotyka, to no, wiele znaków zapytania się pojawia.
Zgadza się, ale to zawsze tak jest. Coś w teorii wydaje się bardzo proste, bardzo łatwe, a w praktyce jest już potem z tym problem.
Mhm.
Taki najczęstszy błąd, który przez wiele osób jest popełniany w trakcie tworzenia CV, dotyczy stworzenia jednego uniwersalnego CV. To jest najczęściej popełniany błąd i potem tak, szablonik na wszystkie możliwe oferty.
Aha, czyli robimy sobie szablonik i pach, pach, wysyłamy to tu, to tam. Mhm.
No wiadomo, życiorysu nie zmienimy, więc ta baza będzie taka sama.
Groźnie zabrzmiało teraz.
Natomiast
<laughs> Jeśli ktoś był karany na przykład, no to faktycznie może być problem.
<laughs> no, nie cofniemy się w czasie, nie zmienimy tego, co osiągnęliśmy w swoim życiu.
Mhm.
Natomiast możemy zmienić to, w jaki sposób zostało to przedstawione.
Oczywiście.
W zależności od danej oferty, na którą aplikujemy, powinniśmy dostosować swoje CV, podkreślić to, co jest najważniejsze w naszym życiorysie, w naszym doświadczeniu zawodowym dla danego potencjalnego pracodawcy.
Mhm.
Bo zupełnie inaczej będzie sformułowane nasze CV, jeżeli aplikujemy na przykład na analityka finansowego, a inaczej, jeżeli to będzie nawet pokrewna branża, ale jednak trochę inne stanowisko. Mogą być inne kluczowe kompetencje wymagane na tym stanowisku, dlatego powinniśmy zwracać uwagę na wymagania, które są podane w ogłoszeniu.
Mhm. Mhm.
Zwrócić na nie uwagę i jeżeli faktycznie posiadamy te kompetencje, od nich zacząć przy opisywaniu swojego CV.
No dobrze, a chronologicznie jak to powinno wyglądać? Już graficzny taki układ, krok po kroku.
Co do standardów, na początku dane personalne nasze, plus później kwestia wykształcenia bądź doświadczenia, w zależności co jest naszym większym atutem.
Mhm.
Jeżeli mamy wykształcenie adekwatne do danego stanowiska, to możemy je podać w pierwszej kolejności. Jeżeli natomiast mamy inne wykształcenie, natomiast doświadczenie zawodowe mamy bardzo duże w danym obszarze, możemy zamienić to miejscami i najpierw pochwalić się swoim doświadczeniem, a później wymienić swoje wykształcenie.
Mhm. Aha.
Później kwestie związane z wszelkiego rodzaju kursami, umiejętnościami, znajomością języków obcych, które też są wymagane w wielu procesach rekrutacyjnych w chwili obecnej. I na końcu kwestia dotycząca naszych zainteresowań, naszych pasji i najważniejsza rzecz na samym końcu, wyrażenie zgody na przetwarzanie danych osobowych.
Mhm. To musi się pojawić.
To musi się pojawić.
Mhm.
Niestety Prawo polskie zabrania osobom, które prowadzą proces rekrutacyjny, tak naprawdę skontaktować się z osobą, która nie wyraziła zgody na przetwarzanie swoich danych osobowych.
Mhm.
Więc w takiej sytuacji, gdy wyślemy swoje CV
Bez tej zgody nie będzie kontaktu.
bez tej zgody, ono po prostu musi zostać usunięte, zniszczone.
Mhm. Panie Tomaszu, co ze zdjęciem? Taka oto i ważna kwestia. Powinno się pojawić, czy nie powinniśmy zdjęcia załączać, a jeśli tak, to jakie?
Jest to kwestia dowolna. Jeżeli czasami w ogłoszeniu się zdarza informacja, że prosi się o podanie, znaczy o wysłanie CV ze swoim zdjęciem.
Mhm.
To dotyczy specyficznej grupy zawodu, gdzie również jest to brane pod uwagę. Natomiast oczywiście możemy dodać swoje zdjęcie jakiejś niewielkiej wielkości, może być to portretowe, gdzieś, żeby też pokazać, może podkreślić, że jesteśmy człowiekiem, nie jesteśmy tym papierem tylko i wyłącznie, ale żeby rekruter zauważył też nas, jako naszą osobę.
Portretowe najlepiej, prawda? Mhm. Okej. Mhm.
I oczywiście zdjęcie jak najbardziej profesjonalne. Mam tu na myśli nie zdjęcie z wakacji, czy też jak się zdarzają z różnego rodzaju selfie, ludzie sobie robią nie tego typu zdjęcie. Oczywiście to nie musi być też zdjęcie typowe do dowodu czy do paszportu, ale w jakimś przyzwoitym stroju, żeby tutaj podkreślić, żeby, o może tak, żeby to zdjęcie nie odwracało uwagi rekrutera od treści, które zawiera CV, a jednak komponowało się z tym.
Mhm. Zdecydowanie. Mhm. Mhm. No i treść jest absolutnie punktem numer jeden. To zdjęcie jest tylko i wyłącznie dodatkiem uświadamiającym przyszłemu pracodawcy, że to jestem ja, ze mną pan będzie miał do czynienia w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej, prawda?
Zgadza się. Tutaj inna sytuacja, jeżeli oczywiście kandydujemy tutaj do branży modowej, no to tam też jest CV, ale dołączone jest całe portfolio zdjęć, ale to już jest, tak jak mówię, specyficzna grupa zawodowa, gdzie trochę inaczej odbywają się zasady tej rekrutacji.
Szanowni Państwo, my wracamy za chwileczkę do rozmowy. Przypominam, w naszym studio pan Tomasz Kosman, starszy specjalista do spraw rekrutacji i administracji, Agencja Pracy Akcja Job. Wracamy za chwileczkę, bardzo prosimy z nami zostać. Wracamy do rozmowy. W naszym studio przedstawiciel Agencji Pracy Akcja Job, pan Tomasz Kosman. Panie Tomku, zanim pana wydelegujemy na dyżur <laughs> telefoniczny, który już za chwileczkę będzie się odbywał, to jeszcze pytanie w kontekście właśnie takich co ciekawszych i zwracających na siebie CV, które pan gdzieś zaobserwował, miał okazję, miał styczność gdzieś z czymś takim. Są ludzie niezwykle kreatywni, którzy postanawiają zrobić naprawdę spore wrażenie. Czy to się opłaca i w jakich sytuacjach możemy pokusić się o to, żeby stworzyć takie CV, które absolutnie no, będzie wzbudzało zainteresowanie?
Oczywiście takie sytuacje się zdarzają. A co do kiedy możemy się o to pokusić? Właściwie w każdej sytuacji, jeżeli czujemy się na tyle pewni, jeżeli chodzi o daną firmę, dane stanowisko, naprawdę nam zależy konkretnie na tej firmie i umiemy to udowodnić później w sytuacji, jeżeli dojdzie już do samego spotkania, to możemy jak najbardziej zaryzykować.
Mhm.
Jednym z takich przypadków była osoba, która wydrukowała swoje CV w takiej ogromnej płachcie i powiesiła to przed wejściem do jednego z biurowców firmy, w którym chciała pracować, co skutkowało tym, że każdy pracownik, który wchodził do tej firmy, widział CV tej osoby. Efekt końcowy był taki, że osoba została zaproszona na rozmowę i miała możliwość po prostu zaprezentowania się przed firmą, czyli właściwie osiągnęła swój cel, który miała na celu, wieszając swoje CV, bo kwestia już później zatrudnienia wiąże się też z samą rozmową.
Oczywiście, inna sprawa.
Inny też przypadek, tutaj była aplikacja do agencji reklamowej, gdzie jeden z kandydatów nagrał, znaczy zamiast swojego CV nagrał film opowiadający o swojej osobie i dostarczył go w przebraniu kuriera do dyrektora personalnego. Dyrektor personalny w momencie, kiedy odpakował ten pakunek, zobaczył ten filmik, zadzwonił do tego kandydata.
Skojarzył.
Znaczy, w momencie, kiedy zaprosił go na rozmowę, skojarzył, że to był ten kurier i był pod naprawdę dużym wrażeniem determinacji tej osoby i chęci pracy konkretnie w tej firmie. I też ta osoba została zaproszona później na rozmowę, czyli w obu przypadkach ten efekt został osiągnięty. A co do samego ryzyka, no tak właściwie jedyne, czym ryzykujemy, to faktem, że nie zostaniemy zaproszeni na rozmowę, ale zwiększamy tym samym swoje szanse.
Warto zatem się postarać, warto być kreatywnym i pokazać przyszłemu ewentualnemu pracodawcy swoją determinację i to, że to właśnie my jesteśmy najlepszą osobą na dane stanowisko. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Teraz wysyłamy Pana na dyżur telefoniczny.
Dobrze.
Jeszcze dziś w programie podsumujemy pytania naszych widzów. Drodzy Państwo, jeśli macie pytania związane z tym, w jaki sposób zaprezentować się w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej, jak właściwie napisać CV, na tym przede wszystkim dziś się skupiamy. Proszę dzwonić, numer za chwileczkę z pewnością na ekranie. Pan Tomasz Kosman do Państwa dyspozycji. Pan Tomasz jest starszym specjalistą do spraw rekrutacji i administracji Agencji Pracy Akcja Job. Proszę z nami zostać już za chwileczkę w naszym studiu Agnieszka Lingas-Łoniewska, autorka książki Skazani na ból. Wracamy do rozmowy z gościem, którego już dziś mieliśmy okazję przesłuchiwać tutaj na naszej kanapie w ważnej sprawie. Profesjonalne CV, jak je stworzyć, jak napisać. Pan Tomasz Kosman z nami, starszy specjalista do spraw rekrutacji i administracji, Agencja Pracy Akcja Job. Panie Tomku, jest Pan świeżo po dyżurze telefonicznym. Wiem, że dzwonili nasi widzowie, jakieś oryginalne pytania, ciekawe kwestie?
Zgadza się.
Kwestia dotycząca uwzględnienia w swoim CV okresu wypowiedzenia, w momencie, kiedy osoba już jest na okresie wypowiedzenia z jakiegokolwiek powodu.
Mhm.
Czy zawierać te informacje w swoich dokumentach aplikacyjnych, czy nie zawierać. Jest to kwestia wyboru. Nie musimy, możemy gdzieś to zasygnalizować, natomiast równie dobrze możemy poinformować o tym przyszłego pracodawcę na samej rozmowie kwalifikacyjnej.
Żeby już za bardzo nie robić jakiegoś zamieszania w trakcie pisania, prawda?
Zgadza się.
Nie wprowadzać informacji.
CV zawiera bardzo dużo informacji, tam powinniśmy przedstawiać główne konkrety dotyczące naszej osoby.
Mhm.
Jeżeli chodzi o kwestię ewentualnego terminu możliwości podjęcia zatrudnienia, te kwestie możemy śmiało zostawić na rozmowę kwalifikacyjną.
Mhm. Rozumiem. No dobrze, bardzo serdecznie Panu dziękujemy za obecność w naszym porannym programie.
Dziękuję również.
Przypominam, cykl Pracuj z nami w każdy czwartek w programie Familook. Za tydzień bez wątpienia również kolejny interesujący temat. Dziękuję pięknie, a my za chwileczkę spotkamy się z Ewą.